Czy lęk przed oceną kieruje Twoim życiem? Bardzo często lęk przed oceną kieruje życiem ludzi. Ludzie boją się zostać ocenionym. Dlaczego tak jest? Dlatego, bo żyjemy w iluzorycznym świecie, w którym liczy się tylko i wyłącznie wizerunek, wrażenie. To oznacza, że ludzkość znajduje się na niezwykle niskim poziomie świadomości, o wiele niższym, niż nam się wydaje na pierwszy rzut oka, ponieważ co się musi stać, żeby świat tak wyglądał? To się nie dzieje jakoś poza nami, poza ludźmi i nagle jesteśmy tu. Nie, to jest wynik bardzo niskiego poziomu świadomości ludzi na tej planecie. To nie jest tak, że jakieś, nie wiem, kilka osób jest za to odpowiedzialnych, albo nie wiem, ktoś się pomylił i tak wyszło. Świadomość, duchowość, prawda mają charakter absolutny.